Przymiotno kanadyjskie z bliska. Łodyga do stu centymetrów, rozgałęziona lub nie. Pokryta włoskami. Liście ułożone skrętolegle, lancetowate, na brzegach orzęsione. Dolne liście mają takie ząbkowanie, a górne są całobrzegiem. Tu widzimy wiechowaty kwiatostan i jak się przyjrzymy, to zobaczymy koszyczki. W jednym koszyczku jest od dwudziestu pięciu do czterdziestu pięciu kwiatów. No a to jest taki właśnie wiechowaty kwiatostan złożony. Owocem są niełupki z puchem kielichowym. No a tutaj dosyć dobrze widać. Na tej roślinie są zarówno już właśnie owoce z owym puchem, ale jeszcze niektóre kwiaty w formie takich nie, nieprzekwitłych koszyczków. Tu tak jak w centrum kadru są bardzo, bardzo małe. No tutaj właśnie widzimy obok kwiatów w formie koszyczków puch kielichowy. Roślina pospolita, można powiedzieć dość niepozorna, ale jak się jej przyjrzymy z bliska, możemy użyć na przykład lupy albo nawet przy pomocy telefonu, to zobaczymy te piękne detale. Przymiotno kanadyjskie.